Dzisiaj przedstawię Ci siedem sprawdzonych strategii, które natychmiast zwiększą Twoją widoczność jako trenera. Plus dam Ci gotową checklistę, którą możesz wdrożyć od razu do swojego biznesu. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Wiedza merytoryczna plus umiejętności dostarczania wyników klientowi. Tu się wszystko zaczyna. Możesz mieć najlepszy marketing, ale jeśli nie wiesz, co robisz, to długo nie pociągniesz. Czyli po pierwsze w ogóle, żeby startować jako trener, żeby być dobrym trenerem, no musisz mieć wiedzę merytoryczną, wiedzę o tym, jak prowadzić ludzi i jak dostarczać im efekty, no bo bez tego, mając nawet dobry marketing, dobrą reklamę, dobre wszystko, ale nie mając wiedzy merytorycznej, no zawalisz po całości, dlatego że nawet jeśli ci, ci klienci do Ciebie przyjdą, no to oni prędzej czy później od Ciebie odejdą, no bo nie będą mieli efektu. E, no też raczej praca trenera polega na tym, żeby dostarczać efekty ludziom, więc, e, więc to taki must have ta wiedza, nie? E, natomiast sama wiedza to za mało. Liczy się to, czy umiesz przełożyć ją na realne efekty, to po pierwsze, u konkretnych osób, a nie tylko teorie i, i gdzieś tam ładne słowa. Nie tylko teoria i ładne słowa, ale progres klienta. Centymetry w dół, siła w górę, yy, kilogramy w dół, mniej bólu, więcej energii, więcej satysfakcji z życia i tak dalej. I tu jest taka checklista, czyli tak, jakby i tak ten dokument, ten dokumencik będzie dostępny właśnie w opisie sobie do pobrania. E, czyli tak, checklista. Czy jestem na bieżąco z wiedzą treningową i żywieniową? Czyli po prostu, czy jestem w stanie na bieżąco dostarczyć efekty, powiedzmy, podopiecznym. E, jeśli tak, klikasz, oznaczamy, lecimy dalej. Czy mam twarde dowody, na przykład metamorfozy, opinie, zdjęcia progresów? Natomiast jeśli startujesz i nie masz jeszcze takich efektów, możesz gdzieś tam znajomym rozpisać jakiś plan taki testowego, tak, takiego testowego klienta sobie przygarnąć. Natomiast również bez efektów, bez jakiejś metamorfozy da się pozyskiwać klientów, bo to nie jest jedyne, jedyne co możesz robić. To jest duże ułatwienie, bo też masz taki właśnie social proof, czyli taki dowód słuszności społecznej, że rzeczywiście to, co robisz, ma przełożenie na realne efekty. Dlatego fajnie to mieć, natomiast jeśli tego jeszcze nie masz, spoko, spróbuj to jakoś w jakiś sposób ogarnąć, to właśnie znajomym, czy tak i tak dalej. Natomiast to nie jest must have. Jeśli tego nie masz, to i tak również jesteś w stanie pozyskiwać klientów. Czy potrafię dopasować plan do kogoś z pracą siedzącą, matki z trójką dzieci albo gościa po kontuzji z kolana, po kontuzji kolana? No i nawet jeśli nie umiesz dopasować na przykład planu do, do gościa po kontuzji kolana, bo też boisz się, że coś tam mu naruszysz, że tak powiem, no to możesz go skierować do jakiegoś fizjo, którego znasz, albo jakiegoś innego trenera medycznego, którego może znasz. No bo często jest tak, że właśnie możecie działać na zasadzie właśnie takiego barteru, takiej współpracy, czy na przykład ktoś przychodzi do fizjo i często jest tak, że po prostu potrzebuje jakieś mięśnie wzmocnić, no i wtedy fizjo może polecić ciebie jako trenera, żebyś pomógł mu wzmocnić właśnie te, te mięśnie. Natomiast jeśli w drugą stronę to również działa. Jeśli ktoś przychodzi do ciebie na trening i coś tam go boli, po prostu już nie zagłębiałem się w szczegóły, no to możesz polecić mu właśnie tego fizjo. No i tak sobie działacie na zasadzie wzajemnej właśnie współpracy, wzajemnego polecania, polecania siebie. No i też jakby, no i też wtedy klienci są bardziej usatysfakcjonowani, dlatego że od razu mają pewność, że idą do, do profesjonalisty. Jeśli polecacie się, no to pewnie wiecie, jak, jakby, jak działacie, wiecie, że macie wiedzę i wiecie, że możecie rozwiązać problem, który klient ma.
Także fajnie, jeśli w taki sposób byś sobie działał właśnie z, z, z jakimś fizjo, czy z jakimś właśnie trenerem medycznym, to też jest właśnie fajne. Druga rzecz, budowanie relacji z klientem. Czyli ludzie nie kupują tylko treningu, kupują relacje, zaufanie, poczucie zaopiekowania, zdrowie, kondycję, lepszą sylwetkę, lepsze samopoczucie, bycie bardziej produktywnym w ciągu dnia i tak dalej. Jeśli się interesujesz ich celem, pytasz o motywację, słuchasz, jesteś kimś więcej niż trenerem od rozpiski, od planu treningowego, to bardzo fajnie. To właśnie taki trochę fryzjer, który pamięta, że lubisz kawę z mlekiem i masz ślub siostry za miesiąc i wrócisz do niego, bo czujesz się ważny. I tak samo działa właśnie to na zasadzie trenera personalnego. Checklista do tego punktu drugiego jest taka, czy wiem, co jest prawdziwym celem klienta, na przykład, co, czy wiem, co nim kieruje, czyli takie motywacje zewnętrzne i motywacje wewnętrzne. Nagrałem o tym inny filmik, natomiast nie zagłębiając się w takie szczegóły, no to czy chcę schudnąć, czy chcę właśnie e, zbudować mięśnie, wyrzeźbić ciało i tak dalej, wysmuklić sylwetkę i tak dalej. Czy chcę się właśnie czuć znów atrakcyjna, atrakcyjna i tak dalej, nie? Czy regularnie pytam o samopoczucie, sen, stres, życie poza treningiem, też tak jakby po prostu luźne, luźna gadka, luźna gadka też jest potrzebna, nie tylko taki tam, wiesz, jakiś tam treningowy ten, tylko takie po prostu budowanie relacji i działanie na zasadzie trenuję z kumplem, a nie trenuję z jakimś tam nieznajomym. Czy klient czuje, że ktoś go widzi, a nie, że jest kolejnym slotem w grafiku? Czyli to jest kolejna sprawa, że nie traktujesz klienta jako pieniążek, tylko jako kogoś, komu rzeczywiście chcesz pomóc, jako komu, kogoś, kogoś, komu rzeczywiście chcesz dostarczyć efekty. Trzeci punkt to są dobrze ustawione profile na social mediach. Yy, dlatego, że twoje social media to twoja witryna sklepu. Jeśli ktoś wchodzi i nie wie, kim jesteś, nie wie, w czym pomagasz, ani dla kogo jesteś, dla kogo pomagasz, to tak jakby wszedł do sklepu i zobaczył pustą ladę. Nawet najlepszy trener wygląda podejrzanie, jeśli jego profil wygląda jak nieużywana strona z dwa tysiące trzynastego roku. Czyli tak, czy na pierwszy rzut oka widać, czym się zajmuję i komu pomagam? Powinno, jeśli wchodzisz na swój profil, to są właśnie pytania, które możesz sobie e, zadać. Czy na pierwszy rzut oka widać, czym się zajmuję i komu pomagam? Spoko, jeśli tak, odznaczone, dobra, fajnie. Czy w bio jest jasna oferta, lokalizacja lub opcja online, kontakt i tak dalej. Czy w bio właśnie jest napisane, kim, po, kim jesteś, kim po, komu pomagasz, czym pomagasz, mm, w jakim czasie pomagasz uzyskać wynik, czyli na przykład pomagam mężczyznom po czterdziestce e, zgubić dziesięć kilo w trzy miesiące, coś w tym stylu. E, albo pomagam kobietom trzydzieści plus wysmuklić sylwetkę i poczuć się pewnie w swoim ciele e, w mniej niż trzy miesiące, coś w tym stylu. Czyli komu pomagasz, w jakim czasie pomożesz dostarczyć wynik i co konkretnie pomożesz osiągnąć. Czy pokazuje siebie jako człowieka, a nie tylko sztangę i białko. Czyli też takie jakieś lifestyle'owe również ten, to takie właśnie budowanie relacji z tymi odbiorcami. Jest też bardzo ważne, dlatego że dużo, dużo osób właśnie przegląda tego Instagrama mimo wszystko i odbierają cię dużo bardziej jako człowieka, jeśli wrzucasz tam jakieś lifestyle'owe rzeczy i tak dalej, nie? Czyli właśnie jakieś porady, tutaj w sensie, czy wrzucam jakieś treści, które budują zaufanie, czyli jakieś porady, darmowe porady, jakieś case study, czyli opinie klientów.
Yy, edukacja, lifestyle i tak dalej. Czwarty punkt to jest atrakcyjna oferta. To nie znaczy najtańsza. Podkreślam, to nie znaczy najtańsza. To znaczy jasna, konkretna i dopasowana do potrzeb klienta, dająca mu realną wartość i, i rozwiązująca jego konkretny problem, który on ma. Klient chce wiedzieć, co dostaje, jak to działa i czy to jest dla niego. Zero lania wody. Serio. Atrakcyjna oferta to nie jest taka, która mówi, że... Atrakcyjna oferta jest taka, która mówi, to jest właśnie dla ciebie, wiem, co cię boli i mam na to rozwiązanie. Czyli wiesz, jaki dokładnie problem ma twój klient, rozpoznałeś, z czym się boryka i przedstawiasz mu konkretne rozwiązanie, które przykładowo właśnie wiesz, że działa, bo przykładowo na sobie skorzystałeś albo na jakichś podopiecznych, których, których już miałeś, więc to nie będzie problem, żeby wdrożyć to również u, u niego. Czyli tak, czy przedstawiam ofertę <clears throat> prostym językiem, bez żargonu, bez jakiegoś tam yy, rozwodzenia się nad tym, co mu to tam rozpiszesz, co temu tam rozpiszesz i, i tak dalej. Bo prawda jest taka, że brutalna prawda jest taka, że klienta gówno to obchodzi. Klienta obchodzi tak naprawdę, co on otrzyma dzięki tej współpracy, co on wyciągnie z niej, czyli yy, jak on będzie wyglądał, ile będzie mniej kilo ważył, ile będzie, no nie wiem, jak dużo lepiej będzie wyglądał i tak dalej. To, co ty mu rozpiszesz, to jest jakby to jest jakby <laughs> droga do tego. Natomiast go interesuje ten cel jego. Tak, koniec drogi, nie? Czy jasno mówię, co klient dostanie i jakie może mieć efekty? Też jakby takie edukowanie klienta, że w dwa tygodnie treningu czy w tydzień treningu, no nie będzie, nie będzie wyglądał jak kulturysta. Yy, dlatego też właśnie takie realne nastawienie go, bo też przez dobę dzisiejszych social mediów jest ciężko tak, że często jest tak po prostu, że ludzie widzą jakieś przemiany na TikToku czy, czy gdzieś, <laughs> gdziekolwiek yy, i myślą, że w dwa tygodnie zrobią przemianę yy, taką, którą normalna osoba robi w rok. No niestety tak nie będzie, musisz też klienta edukować, że to, że efektów nie ma po jednym, dwóch treningów, nie znaczy, że to nie działa. To jest po prostu proces, który trwa i potrzeba trochę determinacji i wytrwałości. Czy cena odzwierciedla, czy cena odzwierciedla wartość, a nie tylko czas? Czyli generalnie jeśli masz swoją ofertę, masz swoją gdzieś tam powiedzmy jakiś pakiet treningowy, to mm, czy to odzwierciedla wa- wartość? Czyli na przykład yy, masz w ofercie swój pakiet powiedzmy trzydziestu sześciu treningów, gdzie trenujecie trzy razy w tygodniu, powiedzmy przez trzy miesiące, czy tam przez cztery miesiące. Yy, no i czy ta oferta ma wartość? No na pewno ma, dlatego że jeśli ktoś pójdzie na to i rzeczywiście po tych trzech miesiącach yy, będzie regularnie z tobą współpracował, będzie regularnie trzymał się tego, co temu jakby wytyczysz, wytycznych twoich po prostu będzie się trzymał, no to wiesz, że odmienisz jego życie na lepsze po prostu. Wiadomo, nie tam o sto osiemdziesiąt stopni, natomiast on sam będzie widział, że to ma przełożenie na efekty, że ma efekty, także jesteś zajebistym gościem, który fajnie dostarcza mu efekty, no i prawdopodobnie przedłuży ci współpracę z tobą i będzie zadowolony z tego, co osiągnął.
Piąty punkt to system pozyskiwania klientów. Dlatego, że czekanie, aż ktoś sam zapyta, to jest loteria i to jest tak naprawdę czekanie jak na gwiazdkę z nieba. Dobry trener ma system, wie, skąd przychodzą klienci, co ich przyciąga, jak ich przeprowadzić do od obserwuje do kupuje. Dlatego, że już też nagrałem o tym odcinek, natomiast followersi ogólnie nie przekładają się na, na klientów. To mogą, może się to przekładać, natomiast to się nie przekłada. To nie jest zasada, że musisz mieć followersów, żeby mieć klientów. To może być Instagram, lista mailingowa, polecenia, płatne reklamy i tak dalej. Czyli tak, checklista do tego. Czy wiem, skąd przyszli moi ostatni klienci? Czy to właśnie są polecenia, czy to jakieś ulotki, jakieś inne gówna, e, czy to właśnie reklamy, czy może właśnie social media e, i tak dalej. Czy wiem, skąd oni przyszli? Czy mierzę to? Jeśli nie, no to zaczynam mierzyć. Zaczynam ich właśnie pytać. Jeśli przychodzą, no to słuchaj, skąd w ogóle dowiedziałeś się o mnie, nie? No i się okazuje właśnie, że tutaj przykładowo polecenia, przykładowo właśnie gdzieś zobaczył Cię, nie wiem, na Instagramie i tak dalej. Druga rzecz, druga checklista. Czy mam system pozyskiwania klientów? Na przykład właśnie jakaś reklama. Czy mam system, który regularnie pozwala mi pozyskiwać klientów, pozyskiwać mi zainteresowane osoby? Trzecia checklista, czy robię coś systematycznie, a nie tylko jak mi się coś przypomni. Dlatego, że też tak samo jakbyś na siłkę chodził, jak ci się przypomni, raz w tygodniu, czy tam, nie wiem, raz na dwa tygodnie albo raz na miesiąc, no to też nie miałbyś takich efektów jak ktoś, kto chodzi trzy razy w tygodniu, cztery razy w tygodniu, pięć razy w tygodniu, nie? Chodzi o właśnie systematyczność i regularność i powtarzalność właśnie tych, tych wyników. W sensie powtarzalność tych czynności. Szósta rzecz to są umiejętności sprzedażowe. I częsty mit to jest to, że sprzedaż to jest wciskanie, jakieś manipulowanie. Nie. Sprzedaż to nie jest właśnie wciskanie, to jest pomaganie komuś w podjęciu decyzji, która mu pomoże. Czyli jeśli wiesz, że twój trening może komuś odmienić zdrowie, sylwetkę, życie, to masz obowiązek mu go przekazać. To masz obowiązek umieć go do tego przekonać. Czy umiem pokazać wartość tego, co robię, zamiast mówić tylko trening to sto pięćdziesiąt złotych za godzinę? Właśnie powinieneś mówić językiem korzyści, czyli to, co klient otrzyma dzięki właśnie współpracy, dzięki tym treningom, a nie to, ile to kosztuje i co ty tam rozpiszesz, co będziecie robić na tych treningach, tak naprawdę, nie? Czy umiem rozmawiać o potrzebach, a nie tylko sprzedawać slot, sprzedawać miejsce w grafiku? Czyli właśnie to jest to mówienie, mówienie właśnie korzyści, mówienie językiem korzyści i znanie, powiedzmy, problemów twojego potencjalnego klienta. Czy mam gotowe pytania i schemat rozmowy sprzedażowej? Siódmy punkt, domykanie sprzedaży i zbijanie obiekcji. Teraz pytanie do ciebie, czy znasz, muszę się zastanowić albo muszę to przemyśleć, bo to nie zawsze znaczy, że nie chcę, to często znaczy po prostu mam wątpliwości, boję się, nie jestem pewny. I tu wchodzi twój skill domykania i odpowiadania właśnie na obiekcje. Jeśli tego nie umiesz, to kończysz z inboxem pełnym duchów, czyli po prostu nikt później ci odpisuje, e, nikt później ci nie, nie odzwania i tak dalej, nikt później nie odbiera telefonów, nie? I tu jest checklista. Czy wiem, jakie są najczęstsze obiekcje i jak na nie odpowiedzieć? Czy domykam rozmowy, zadając konkretne pytania? I czy zadaję klientowi poczucie bezpieczeństwa? Czy daję klientowi poczucie bezpieczeństwa i decyzji, ale prowadzę go?
Czyli to jest właśnie takie poczucie bezpieczeństwa, ale dobra, musisz być taki gdzieś tam stanowczy i powiedzieć, dobra, słuchaj, chcesz przemyśleć, ale co konkretnie chciałbyś przemyśleć, nie? Takie zbijanie tych obiekcji. Musisz jakby nauczyć się wypisać sobie najczęstsze obiekcje, które mają twoi klienci i nauczyć się je zbijać. Czyli na przykład właśnie, muszę się zastanowić, muszę przegadać z żoną, ee, muszę coś tam jeszcze, muszę coś tam jeszcze, nie chcę teraz zacząć. I tak dalej. Musisz te takie pierdoły właśnie, które oni próbują zrzucić, próbują właśnie uniknąć się od podjęcia decyzji, bo podejmowanie decyzji e, często, często właśnie takich nie jest komfortowe dla nich. I oni próbują się od tego uniknąć, odsunąć i jak najdłużej to przeciągać. Dlatego powinieneś powiedzieć twardą rękę, słuchaj, e, <clears throat> tak jak przykładowo powiedziałem wcześniej, nie? Dobra, słuchaj, przemyśl sobie to i na przykład jutro e, się dzwonimy, czy, czy podjąłeś decyzję, nie? Żeby też nie dawać klientowi przestrzeni, nie wiem, tam tygodnia czy dwóch na, na podjęcie decyzji, dlatego że on po prostu po pierwsze o tym nie będzie myślał, a po drugie e, prawdopodobnie o tym zapomni. <laughs> Prawdopodobnie o tym zapomni, a im dalej, im dłużej czekasz z tą decyzją, tym mniejsze prawdopodobieństwo na, na zakup, nie? Tak, tak jest. Chcesz mieć więcej klientów jako trener, to pracuj nad sobą, buduj relacje z klientami, działaj strategicznie, nie przypadkowo, nie czekaj na polecenia, tylko działaj strategicznie. Przypnij tą checklistę nad biurkiem i lecisz z tym, nie? Serio. <clears throat> Natomiast jeśli chcesz, żebyśmy wdrożyli do Ciebie, Twojego biznesu, mój autorski lejek marketingowy TrenerGrowth, który pozwala na pozyskiwanie klientów regularnie, przewidywalnie, bez publikowania organicznych treści na social media, bez tworzenia rolek, bez czekania na polecenia i bez działania na oślep, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację właśnie ze mną, na której sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymaj się, do następnego.